Dzień piąty. Jeden z najgorszych. Poza tym, że nas atakowali, to jeszcze padał deszcz, co było mega, mega ciężkie. Lecz czy nam się udało, czy nie? Zobaczcie. Na początku wziąłem typka do naszej bazy i dałem go w pułapki. Z tego jednego mieliśmy już z głowy. Wróciliśmy do bazy i ja dałem go do ogniska, żebyśmy mieli co dać, bo przecież padał deszcz. Dalej, dnia piątego, mieliśmy dosyć luz. Nic się nie działo, dlatego skopałem trochę drewna, dałem na crafting i ognisko. Wróciłem do bazy, dałem swoje całe jedzenie, żeby mieć na kiedyś, no i jeszcze do przypalenia i tak zakończył się dzień piąty. Subskrybuj!